A co pan pamięta, czy co, jak tam opowiadali, jak ta sprawa pierwszej wojny tu wyglądała w Rokietnicy?
Pierwsza wojna?
Pierwszej wojny.
No to pierwsza wojna, no to wybuchła wojna kiedy? W sierpniu, zdaje się, w 14 roku wybuchła pierwsza, no to mobilizacja jak zwykle, do 42 lat z miejsca, wszystko i to, co służyło już też
W 14. Tak.
w służbie teraz.
No bo to w sumie było blisko tych frontów tutaj, nie? To.
Tu, a tu front wnet przyszedł. Za 2 tygodnie front był. No i wszystko, cały garnizon z Przemyśla, wojska, wszystko wyruszyło w kierunku pod Lublin.
Mhm.
Wszystko, tabory, wszystko, co wywieźli, wszystko z Przemyśla. I tam zrobili pod Lublinem tę wojnę i rozbili to austriackie wojska i to wszystko cofało do Przemyśla z powrotem.
Do tyłu.
Za 2 tygodnie.
Mhm.
Jak się kartofle kupowało, to już tutaj Moskale byli, te ruskie. No to przyszli, te obiegli Przemyśl dookoła. Tak stali przez 3 tygodnie oblężeni. Po 3 tygodniach, jak zrobili ofensywę Austriaki z Przemyśla i wykurzyli ich stąd. Wycofali tam za San, za Jarosław. 3 tygodnie ich tu nie było w Rosji. Za 3 tygodnie przyszli z powrotem.
Czyli Rosjanie tu byli w Rokietnicy?
Byli Rosjanie, byli w Rokietnicy, tak.
Byli, tak?
Rokietnica była później wysiedlona przecież. A ja, cała Rokietnica była wysiedlona przecież.
Wysiedlona nawet również była, tak?
I za 3 tygodnie z powrotem odbili tamci i przyszli z powrotem. I tak byli aż do maja.
Tak, do maja.
Do maja, tak.
15 roku.
Tak. Aż do maja. Dopiero ten, przed samą Wielkanocą to było, pamiętam. Zaczęli fortyfikacje wysadzać. Takie huki się stały, że każdy wiedział, że już pewnie będzie koniec. I wysadzili, wtedy się poddali. I Austriaki zajęli to.
A czy pańska rodzina coś tutaj ucierpiała w tym czasie? Jak to tam?
No to wszystkie by byli wysiedleni do Czelatyc.
Tak? Aha, do Czelatyc.
Wszystko do Czelatyc, na wszystkie wsie. Się to rozeszło. Tak było się do wiosny, tak prawie do kwietnia.
Czyli wojska tu same urzędowały?
Samo wojsko to było. Ludzie chodzili przez to. Ja latał codziennie.
Mhm. Z Czelatyc do Rokietnicy.
Codziennie w stodole była, w tej stodole była rzeźnia.
Mhm.
A w tamtej drugiej stodole byli telefoniści, mieli te telefony wszystkie te.
Mhm.
A w chałupie oni urzędowali tak sami. No i to byli prawie stali, od początku do ostatka. A w rzeźni byli krowy, to ja przylatywałem tutaj zawsze po te nogi. Bo oni to wyrzucali wszystko. Ja to coś, ja się nadźwigał tego, nanoszał do tych Czelatyc, kupował, sprzedawałem za ruble.
Ale było co jeść.
Tak, 2 razy mnie raz obracał.
<laughs> Jednego razu mnie nagnała Moskal na koniu jeździła, patrol, to nie wolno było chodzić. Była akurat i tam jak ten most, jak prosto przeszli. Kładka była. No, jechał z tyłu ulicy, mówi, postój Maciek, jop twój mać. Ja się poglądał już niedaleko, to ja dawaj na łąki. Był lód i ja poleciał na lód, bo to był w zimie. On na konia bosego nie jechał dawno. Oj, jop twój mać, Maciek, uderaj na drugą derewnię. Pogroził mi nahajku, byłem dostał parę nahajek. Nie łapał, to musi.
A co tam było w tym lasku? Ja tak się wtrącam, bo ja tu słyszałem nieraz takie różne historie. Tam było sporo tej amunicji i tak dalej, stale tam się znajdowało.
A tutaj,
Tam na tych polach, tam hektarach, jak się mówiło, ten lasek tam.
ten lasek co tam jest? Tam nic nie było.
Tam nic nie było. A skąd tej amunicji tyle tam było?
Nic nie. Te jamniki tam był kopalnia piasku.
Mhm.
Na ten pałac. Tam kopali piasek.
Mhm.
Tak. Tam jeszcze, ja pamiętam jeszcze, z Austrii, że tam wozili piasek stamtąd. Tylko przybola i szedł do dworu prosić. To potem zarosło krzakami tak.